Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. Spotykamy się tu na dworze w takiej scenerii, którą może już może kojarzycie, bo jesteśmy teraz w tej samej kawiarni, w której byliśmy, kiedy nasz kanał osiągnął pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji i pijemy tą samą soloną kawę. Mm, niech to już będzie tradycja. Chociaż pracownik się zmienił, jakoś inaczej smakuje. Ale dobra. W ciągu ostatnich kilku dni sporo się działo, ale było bardzo miło i ciekawie. Oczywiście najmilszym punktem ostatnich dni było to, że nasz kanał osiągnął sto tysięcy subskrypcji. Dokładnie o tym wiecie, bo trąbię o tym już tak od kilku dni. <laughs> Ale tak właśnie było i tak się cieszyliśmy. Oczywiście w związku z tym poszliśmy sobie na spacerek i zahaczyliśmy o sklep mięsny. Sprawdziliśmy, czy jest w nim kolejka. Zbliżamy się do centrum dowodzenia światem. Najbardziej znana koreańska ulica w Polsce. Już mogę tak mówić, bo już mam sto tysięcy, ha, ha, ha. No ale dobra. Widzicie już mięsny. Nie ma kolejki pod mięsnym. Więc może to dobra okazja, żeby tam iść. Co myślicie? Podeszliśmy bliżej, kupiliśmy mięso i powiedzieliśmy panom z mięsnego, że są znani w Polsce, a na pewno, że są najbardziej znanym koreańskim mięsnym w Polsce. Dobra. Podjęłam decyzję, idziemy. 안녕하세요. 제가 불고기 고기 사고 싶었어요.
불고기 고기.
네. <laughs> 어, 어, 육, 어, 네, 네, 네. 네, 이거 저, 그리고 한 말씀 있어요. 왜냐면 전 폴란드에서 유튜버인데 네. 제가 이렇게 여기 돌아다니면서 항상 찍고 있어요. 그래서 여기 정육점은 그 폴란드에서 제일 유명한 거 됐어요. 그리고 우리 어제 구독자 십만 명 됐으니까 십만 명 됐어서 감사해드리고 싶었어요. <laughs> 여기 여기 큰 역할 했어요.
아, 축하드립니다.
<laughs> 감사합니다.
Ich reakcja nie była jakoś przesadnie wylewna, ale nikt się nie spodziewał. Ważne, że nie powiedzieli mi, żebym przestała nagrywać i że się nie obrazili, więc już jest sukces. Panowie bardzo się wysilali, żeby zrozumieć, co do nich mówię, zestresowana moim łamanym koreańskim. Ja zrobiłam się bardzo czerwona w twarzy. Było troszeczkę niezręcznie, ale na pewno dość zabawnie dla obu stron. I po tym fakcie udaliśmy się po ciasto. A wiadomo, gdzie się chodzi po ciasto na kanale Pierogi z Kimchi. Do paryskiej bagiety. Więc poszliśmy do paryskiej bagiety wybrać ciasto. Dobrze, doszliśmy do bardzo ważnego elementu tego kanału, czyli paryskiej bagiety. I będziemy teraz kupować ciasto. I wybraliśmy najbardziej urocze i najbardziej różowe, jakie tylko było. Jakie ciasto kupimy? Może króliczka? Może takie coś? Co myślicie, króliczek lepszy czy co? To chyba będzie smaczniejsze. No może to. A to jest z jakiejś bajki? Hmm. No dobra, bierzemy to. I wybraliśmy najbardziej urocze i najbardziej różowe, jakie tylko było. Po przyjściu do domu oczywiście zjedliśmy to ciasto. Dmuchamy? Dmuchamy? Jeden, dwa, trzy i... Co no i tak trzeba. Dobra, tak. Gratulacje! Już dajemy, już panu kroimy. Dobrze, już kroimy. Kroimy torta, który będzie jedzony dzięki wam. Może z tyłu, co? <laughs> Proszę bardzo. Zjedliśmy je we trójkę, bo ktoś chciał wam coś powiedzieć. A teraz uwaga, bo my tak zawsze siedzimy z panem Sono po tej stronie stołu, a po drugiej stronie stołu też zawsze ktoś już jest, zwykle. Albo dochodzi, więc uwaga. Ten ktoś chce wam coś przekazać.
Siemanko. Bardzo dziękuję. 저희 가족 예쁘게 봐주셔서 감사합니다. 여러분도 행복한 하루 보내세요. 감사합니다. 빠빠. <laughs>
No 귀여워. Kosztowało to mojego z natury nieśmiałego męża dość dużo energii. I oczywiście nie będzie on stałym elementem tego kanału, nie będzie od teraz w każdym odcinku, ale czasami się, myślę, pojawi. Myślę, że nawet pojawi się już dość niedługo, yy, więc bądźcie czujni. I proszę, przyjmijcie go bardzo ciepło. Sonu, a gdzie jest nos? Gdzie jest nos?
W ten dzień, czyli dwudziestego maja, kiedy dowiedzieliśmy się, że subskrybuje nas już sto tysięcy osób, yy, mieliśmy nagrywać pierogi z kimchi, ale byłam dość bardzo podekscytowana, nie mogłam się skupić i spędziłam wieczór na czytaniu komentarzy od Was i klikaniu serduszek. A było tego sporo, bo ponad, ponad tysiąc. Tak, towarzyszyło mi dziwne brzoskwiniowe wino, które okazało się bardzo dobre. Zasiadam tu przed komputerkiem z moim winodrinkiem, jakieś takie brzoskwiniowe. I będę czytać Wasze komentarze i klikać serduszka. Wszystkie są bardzo przepiękne i wszystkie już pewnie przeczytała moja mama, ale ja muszę nadrobić. Nie piłam szampana, bo na drugi dzień bolałaby mnie głowa, a chciałam nagrać pierogi z kimchi. I tak wygląda to nagrywanie. Miałam tu pokazać, jak to się robi, te kulinarne odcinki i zapomniałam, więc tak w trakcie tylko pokazuję, jak to wygląda. Zobaczcie, tak tutaj jest. Podłoga dzisiaj w miarę spoko, ale zwykle jest na niej masa jedzenia, które Sonu narozrzucał w trakcie. Tutaj jest moje małe centrum nagrywania w postaci telefonu mojego <laughs> męża, bo zawsze jadę na dwa. Kamerą to nigdy nie chcę wyjść porządnie, dlatego że światło LEDowe bardzo, yy, bardzo skacze i bardzo to źle wygląda. Tutaj mam takiego ring lighta, który w sumie nic nie daje, ale no taki już kupiłam, to już niech będzie. I ja będę sobie tutaj dalej lepić pierogi, no to tyle. No i w sumie tyle. Więc teraz nadszedł czas na ogłoszenie najważniejszej rzeczy, na którą na pewno czekacie przez cały ten odcinek. Maseczka mi uciekała. Czyli konkursu na fartuszki. Bardzo długo się zastanawiałam, jaki zrobić konkurs na fartuszki. Myślałam, że może fajnie by było zrobić coś, co angażującego waszą kreatywną stronę moich widzów, ale z drugiej strony bardzo ciężko byłoby wybrać coś, jeżeli musiałabym na przykład powiedzieć, że najlepszy komentarz dostanie fartuszek albo coś takiego. Ciężko by było wybrać i myślę, że mm, też ciężko by było nie urazić nikogo, a na pewno tego nie chcemy, skoro mamy taką pozytywną okazję do świętowania, więc konkurs będzie wyglądał następująco. Do wygrania będzie w tym konkursie piętnaście fartuszków uszytych przez moją teściową. Własnoręcznie. Moja teściowa y, robi to zupełnie hobbystycznie, ale myślę, że jej fartuszki są bardzo dobrej jakości, więc będziecie zadowoleni. Oczywiście widzieliście, że mam tych fartuszków więcej niż piętnaście, ale pojawią się jeszcze konkursy. Na, na pewno na jesieni pojawi się też konkurs przy wydawaniu mojej książki, więc bądźcie czujni. A na razie mówię, co zrobić, żeby dostać fartuszek. Żeby wygrać fartucha. Żeby wygrać fartuszek, powinniście napisać komentarz pod tym filmikiem W którym bardzo by było fajnie, jeżeli napisalibyście, który z filmików na kanale Pierogi z Kimchi najbardziej Wam się podobał. Nie musicie uzasadniać, ale jeżeli chcecie, to możecie. Po prostu, żeby to nie był taki goły komentarz typu biorę udział. Napiszcie, który z odcinków najbardziej się Wam podobał. Tylko nie wklejajcie linków, bo często YouTube usuwa te komentarze z linkami jako spam, więc yy, potem może być ciężko z, z, ze znalezieniem wszystkich, dlatego po prostu napiszcie tytuł albo napiszcie, o czym był ten odcinek, obojętnie. Na napisanie tych komentarzy macie tydzień i myślę, że właśnie dokładnie za tydzień rozstrzygniemy konkurs. Myślę, że Sonu wylosuje, lepiej zwalić na niego odpowiedzialność. Jeszcze mam do Was jedno pytanie, które możecie ująć w tym komentarzu konkursowym. Czy chcecie Q and A na sto tysięcy subskrypcji, czy wystarczą Wam te trzy Q and A, które już są na kanale, w sensie te trzy filmiki, bo były dwa na chyba dwa tysiące parę miesięcy temu i na pięćdziesiąt tysięcy. Właśnie, bo to jest ciekawe. Wiecie, że kanał Pierogi z Kimchi powstał dokładnie siedem miesięcy temu, chociaż jak się wejdzie w ustawienia, to tam jest dwa tysiące dwunasty rok, bo wtedy założyłam Gmaila i zalogowałam się na YouTube'a. I chyba tak to jakoś dziwnie działa, ale <laughs> i, i tworząc ten kanał użyłam tego samego maila znowu, więc tak to dziwnie działa. Tak czy inaczej kanał... Kuku! Tak czy inaczej kanał Pierogi z Kimchi powstał dokładnie siedem miesięcy temu. dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego roku był pierwszy filmik o osiedlu, który oczywiście obejrzyjcie sobie, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Tak naprawdę subskrybentów zaczęło nam przybywać dopiero w grudniu od Vlogmasów, więc pierwsze trzy filmiki mogły nie być widziane przez dużo osób, więc zobaczcie sobie. Tak. Tak. Myślę, że osoby, które wygrają, zostaną ogłoszone w następnym filmiku i będą proszone o skontaktowanie się wtedy ze mną, więc to jeszcze techniczne rzeczy sobie jeszcze ogarniemy. Kuku! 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 A my, a my kończymy już ten odcineczek. Pamiętajcie oczywiście o subskrybowaniu, łapkach w górę, komentarzach konkursowych. Pamiętajcie, żeby dać mi znać, czy chcecie Q and A, a ja Wam jeszcze tylko pokażę sytuację pogodową w Korei Południowej. Jest ciepło, około dwudziestu pięciu stopni i zielono, powietrze jest czyste, nie ma wiatru. A my kończymy już ten odcinek, to pa pa! Pa pa!
Z chipsami gruszkowymi nie wygracie. Zapomniałabym, patrzcie, co dostałam. Pamiętacie Inę z vloga o pensjonacie dla dzieci, o naszych wakacjach? <laughs> No to Ina i jej cała familia wysłali mi taki gratulacyjny wieniec. Pierogi z kimchi, sto tysięcy subskrybentów. Gratulujemy. Zawsze wszystkich Polaków w Korei bardzo dziwią takie wieńce, bo przypominają raczej wieńce takie cmentarne, jak u nas na pogrzeb. Ale <laughs> w Korei takie wieńce są gratulacyjne. Oczywiście na pogrzebach też są podobne, ale może nie z tęczowymi wstążkami i z innymi kwiatkami, ale takie wieńce gratulacyjne wysyła się zwykle komuś, mm, na przykład na otwarcie sklepu, na otwarcie biznesu, na ślub bardzo często. Dziękuję, Ino i twoja familio. No to już kończymy tego vlogaska. To pa pa!